Siemano. Dobra. Jesteśmy. Dobra. Zaczynamy. Siemano. Dzisiaj gramy w Age of History 2 i będziemy grać od nowa i spróbujemy stworzyć inaczej. W sensie gramy tak, że są po prostu nasze, są po prostu, no kurde, no nie wiem, jak to powiedzieć, no. Są, w sensie wszystko dzieje się od nowa. Trzeba od nowa zdobyć tereny i dzisiaj zobaczymy, co się Jeszcze trzeba podbić jakieś tereny. No i będzie ciekawie, ponieważ o to tu chodzi, tak? Już się państwa rozrastają, widzę, sąsiedzkie. O kurde, Czechy rosną, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się, że Czechy tak urosły. Mam dostęp do morza, przynajmniej tyle. Dobrze jest. Dobra, jesteśmy top 1, jeśli chodzi o wzrost. I chyba naszym pierwszym wrogiem będą Czechy, bo nie podoba mi się, jak one rosną. Bardzo mi się to nie podoba. Te ich tempo rozrastania się. Przynajmniej je tu zamkniemy. Ukraina w ogóle nie rośnie. Dziwaczna. Ale dobra. Ale co ja mam powiedzieć? No ich problem.
Oj, Polska inaczej, totalnie inaczej wygląda. Ukraina dopiero teraz zaczęła rosnąć. W sumie chyba nie, chyba Ukraina nie będzie naszym pierwszym wrogiem, ale chyba Mołdawia. Dobra. W ogóle możemy już stworzyć od razu chyba na początku. O nie, nie możemy. Oh my god. Tak? Będzie nasza? Jest, mamy to. Polska okrąża Ukrainę, widzowie, no kto by się spodziewał. No proszę, no kto by się spodziewał. Rosja ma zawsze najgorzej, bo Kazachstan, Uzbekistan wjeżdżają w teren Rosji. Polska ma ziemię Ukrainę, no. No co ja mam powiedzieć, no. Ciekawie się zrobiło. Dobra. Białoruś rośnie. Nie chce mi się, nie podoba mi się to. Będę musiał ją odetnąć. Kurde, no nie wiem, kogo z pierwszego zaatakować, no jest problem. Dobra, to zrobię to, jak już nie będę miał. Z każdym krokiem. Nie, no kto by się spodziewał, że Polska będzie miała Rosję, no.
Ej, dobra, Ukraina jest totalnie mała. Dobra, ja bym już sobie darował te podboje. Znaczy... Dobra. Lecimy jednak dalej. Dobra, będę toczyć pierwszą wojnę z Ukrainą. Dzisiaj, bo dziwnie to trochę wygląda, jak mamy taki mały paseczek, który... Słowo... Dobra. Największe państwo w Europie? Polska. I Polska chyba w Azji Małej jest. W Azji Małej. Chyba. Nie wiem, nie jestem pewien. Nie, bo Azja Mała jest tutaj. O kurde, Rosja. Ja z Rosją bym chciał mieć tutaj teraz tutaj dobre relacje. W sumie Rosja by nie podskoczyła mi. A kto jest Korea Północna? Co ta Korea odwaliła? Aha. Okej. Dobra, będzie pierwsza wojna. Coś mi się wydaje. To już zostawiam tych ludzi tutaj. Dobra, rekrutuję 7000. I to pójdzie tutaj. Najgorsze jest to, że jak ona jednak, ta Ukraina ucieknie, to będzie koszmarnie już. Dobra, wezmę wszystkie. Wezmę wszystko, co mam.
O kurde, Francja. Andora? Co to za państwo? Malta wbiła we Włochy i Czarnogóra. Dobra, walić, że mam tu taką dziurę. Wypowiadam wojnę. Nie taki był plan. Czemu ja nacisnąłem spację, ale ze mnie debil. Trudno, trudno, za późno już. Nie no, ja nie mogę. Jakoś się zniszczę. Wiadomka. Nie mam kasy, nie zatrzymam ich. Dobra, badania idą w dół. Kasa idzie w górę. Nie jest źle. No ta wojna chwilę zajmie. Ta wojna chwilę zajmie.
No kurde, odzyskuję tereny. Wreszcie mnie stać na... Nie jest źle. Jest, mamy to. Wielka Polska. <clears throat> No i mamy. Ciekawie to wygląda. Ale jednak bym chciał teraz Słowację trochę tak przywitać fajnie. Przywitamy ich może. Ale to za chwilę. Chcę zmienić kolor mojej flagi. Na ciemniejszy czerwony. I może miałem co tak rąbnąć. A nie, bo... Nie. Nie. Łotwa jest wielka. Jakie są wojny teraz aktualnie? Słowacja. O, ktoś... Ej, ktoś walczy ze Słowacją. Wykorzystajmy to.
Głupie. No a tak z zaskoczenia nie zaszkodził, tak. Jest! Mamy Królestwo Polskie. O nie. Okej. Syria wypowiedziała mi wojnę. Szkoda, że nie wiem, co to za państwo jedynie. A jak mi się gdzieś zdesantuje. Dobra. Pokażcie mi, gdzie jest ta Syria. To jest Syria? Nie. No Syria prosi się o coś, tak. Się zdesantujemy na Syrię. Będziemy mieli... Nie, rozmowy pokojowe z Syrią nie wchodzą w grę ogólnie. Wypowiedziała nam wojnę. Zbudujemy tu port. Pierwszy port w Polsce. Nie ma żadnego portu. Syria jeszcze nie zbudowała żadnego portu. O kurde, zdesantowali się. A to ja miałem się pierwszy zdesantować. Chamscy. Przynajmniej na to byłem gotowy.
Ktoś tu się o coś prosi, tak? Mamy port. Nie! Walka na trzy fronty, jak ja tego nienawidzę. Może przynajmniej Dania mnie zrozumie, że nie chcę mieć z nią wojny. Szwecja, handel, wypowiedz wojna. Danii. Rumunia, może tak weź za te tereny. Albo nie. No. Ale niestety kara cię musi spotkać. O, no, robią co to trzeba. A czemu ja mam takie problemy z pieniędzmi? Ja nie rozumiem tego. No cóż, no dobra. No idźcie już. Nie. Litwa. Nie Litwa. Łotwa jeszcze wypowiedziała mi wojnę. Estonia. Czekaj, co? Estonia! Handel. Wypowiedz wojna. Ech. Dobra. Syria.
O Boże. A ci się nie poddają, no ja nie mogę. Niestety Polacy, podatki lecą w górę, wiecie, jak to się kończy. Dobra, mamy Królestwo Polskie. I według mnie, szczerze, to wystarczy nam. Że jesteśmy atakowani z trzech stron, ale ja już bym się w to nie zagłębiał. Jesteśmy top 1. No i zjedliśmy Ukrainę, trochę Syrii, Rosji, Białorusi chyba też trochę, Węgier. No, jak według mnie na tyle.